Ho, ho, ho! Jak co roku Krono Mikołaj wyruszył w podróż po naszym regionie. Mikołaj odwiedził dzieci z wielu żarskich placówek, klubów sportowych i domu dziecka. Rozdał aż 900 paczek ufundowanych przez firmę SWISS KRONO. Mikołajowi jak co roku asystowała Katarzyna Wagner z firmy SWISS KRONO.
Bardzo się cieszę, że mimo tego, że mamy taki niepewny i dosyć trudny dla firm okres, to zarząd SWISS KRONO podjął decyzję, aby tą akcję kontynuować, bo wiemy, jak wiele radości ona niesie i w tym roku również 900 paczek zostanie rozdanych przez Mikołaja dla podopiecznych właśnie zespołu szkół specjalnych i klubów sportowych, które sponsorujemy.
Swoją podróż rozpoczął od zespołu szkół specjalnych. W tym roku dzieci zaprosiły Krono Mikołaja na wyjątkowy seans filmowy.
W tym roku jest zupełnie inna konwencja, bo jest to filmowy piknik z Mikołajem. Akcja organizowana przez SWISS KRONO dla Zespołu Szkół Specjalnych w Żarach to 25 lat, a może i dłużej, ja tyle pamiętam. I faktycznie każdego roku było inaczej, było weselej, było fajniej i mamy nadzieję, że w tym roku równie dobrze będzie.
Jesteśmy przeszczęśliwi, że znowu nas odwiedzacie. Nasze dzieciaki bardzo czekają na Mikołajki. Mikołajki to taki jeden z takich fajniejszych dni w naszej szkole. Zawsze się dzieją jakieś niespodzianki. Mamy tu osoby, które są bardzo kreatywne i próbują tym dzieciakom zrobić to jako miły dzień. A do tego wasze paczki to już w ogóle umilą ten dzień całkowicie. Nasze dzieci są zawsze uśmiechnięte, a w momencie, kiedy mają paczki, to ten uśmiech już przechodzi wszystkich. Są cudowne nasze dzieciaki i przeszczęśliwe, kiedy Mikołaj się pojawia. Mikołaj to taki symbol poniekąd jakiegoś szczęścia i jakiegoś naszego specjalnego gościa w naszej szkole. I kiedy Mikołaj się tutaj pojawia, to no fajnie, że paczki są przy tym, a nie tylko składamy życzenia. Także dzięki waszej firmie naprawdę nasze dzieciaki są przeszczęśliwe. I dziękujemy bardzo, bardzo, że pamiętacie o nas i tak co roku możemy was gościć.
W tym roku do akcji dołączyli wyjątkowi pomocnicy Mikołaja.
Jedna z naszych mam, to jest mama naszego dziecka z nauczania indywidualnego, zaproponowała, czy mogłaby dołączyć do tego, żeby zorganizować paczki dla naszych uczniów. I rzeczywiście zrobiła wielką akcję na Facebooku i faktycznie nazbierała taką ilość różnych małych Drobnych rzeczy, prezencików, które zrobiły się tak wielką ilością, że każde dziecko ma paczkę. Wczoraj były właśnie pakowane te paczki i robione z tego wielkie prezenty, plus mama tej dziewczynki uszyła dla każdego dziecka poduszkę.
Krono Mikołaj nie ukrywa, że jest wielkim fanem sportu. Do żarskiej hali Szkoły Podstawowej nr 5 przyjechał z upominkami dla młodych koszykarzy BC Swiss Krono Żary oraz cheerleaderek Joy Dance.
Z wielką przyjemnością przychodzimy jak co roku na Mikołajki Swiss Krono. Dziewczyny nie mogą się doczekać tej chwili. Jak zwykle pięknie potrafią się tu zaprezentować. Czekamy na kolejny mecz, na kolejny turniej. W tym czasie robimy, właśnie przygotowujemy choreografię w czasie oczekiwania i myślę, że się szybko spotkamy na fajnej imprezie sportowej.
Z tego miejsca bardzo, bardzo, jeszcze raz bardzo dziękuję firmie Swiss Krono, że wspiera nas w tej inicjatywie. Jest to super sprawa dla nas, dla naszych zawodników. Pełna, pełna hala, dzisiaj pełna radości. Od pewnego czasu robimy to wspólnie z Joy Dance, ponieważ są to dziewczyny, które z nami współpracują, które są na wszystkich naszych najważniejszych eventach, więc zapraszamy je bardzo chętnie, jest nam bardzo miło. Zresztą jak sam widziałeś, Mikołaj, piękny pokaz dla Mikołaja. Wspólnie zrobienie zdjęcia kalendarzowego to też jest dla nas wyróżnienie, myślę, że dla dziewczyn też fajne przeżycie. Także jesteśmy szczęśliwi i jeszcze raz, jeżeli mogę podziękować, dziękuję firmie Swiss Krono za wsparcie tak pięknej inicjatywy.
Krono Mikołaj odwiedził również piłkarki i piłkarzy Promienia Żary. Nie ukrywał, że mocno zaskoczyła go ilość młodych trenujących w klubie sportowców.
Drugi dzień, kiedy Mikołaj odwiedził kolejne kluby sportowe. Dzisiaj rozdaliśmy pewnie nie 200, ponad 200 paczek, bo też część dzieci była chorych, ale blisko 200 paczek. Przez całe 2 dni no 900 paczek się rozeszło, także Mikołaj miał pełne ręce roboty.
I ta okazja jest wyjątkowa. Te paczki, ta symbolika tego święta mikołajkowego, tego przyjazdu Mikołaja Swiss Krono, to jest dla nas rzecz wyjątkowa i jesteśmy z tego bardzo, bardzo zadowoleni. Przede wszystkim szanujmy, pielęgnujmy tradycję, tak jak my pielęgnujemy tradycję i współpracę z firmą Swiss Krono i cieszmy się z tego, że ktoś nam pomaga. Od małych rzeczy trzeba zaczynać i mam nadzieję, że to przekuje się, patrząc na tę ilość wyjątkową dzieci, że firma Swiss Krono jak zawsze z kolejnym rokiem będzie z nami.
Działacze i sportowcy KS Promień również robią dużo dobrego. Co roku zamieniają się w świętych Mikołajów i pomagają potrzebującym.
Ja nie chciałbym dużo mówić, to dzieje się w czynach. Jak pewnie widzieliście, wczoraj odbyliśmy fantastyczną akcję, która już się rozlała na całe województwo i to dzięki naszym wsparciu, naszym kibicom. Podejrzewam i może i mieszkańcom, nie tylko Żar, ale i pracownikom firmy Swiss Krono. Rozdaliśmy prawie 700 paczek, także do ośrodków, które tego potrzebują, ale to, co jest to najważniejsze, to są te gesty, ta symbolika, że te paczki nie mają dobra materialnego pokazać, tylko chęć dzielenia się z innym.
Podczas swojej podróży Krono Mikołaj nie zapomniał o zapaśnikach i lekkoatletach żarskiego Agrosu, siatkarkach UKS Promień, piłkarzach z Akademii Młody Talent oraz podopiecznych Powiatowego Domu Dziecka. Dla niego zawsze najważniejszą nagrodą jest uśmiech dziecka. Dziękujemy Krono Mikołaju za te niezapomniane chwile. Do zobaczenia za rok. Życzymy wesołych świąt.